Cześć, nazywam się Natalia Tatarczuch i jestem z kadry szkoleniowej Kar-Group. Budowanie pierwszego wrażenia w pierwszych trzydziestu sekundach. No cóż, jeżeli chodzi o sprzedaż, to tak naprawdę może oznaczać, że albo klient zostanie z Tobą, jeżeli potrafisz zrobić na nim dobre wrażenie, przedstawić się jako ta osoba profesjonalna, albo po prostu zrezygnuje z Twoich usług. I psychologia mówi jasno, mamy tutaj tylko i aż trzydzieści sekund, żeby wzbudzić w drugiej osobie zaufanie, żeby ktoś uznał nas za osobę kompetentną, osobę, która zna się na tym, co robi, za osobę pewną siebie i mówiąc w skrócie, mogącą Ci pomóc. Dobra wiadomość jest taka, że na te kilka sekund można się przygotować. Jest do tego masa technik. Ja przedstawię Ci krótko pięć takich podstawowych, które możesz sobie przetestować w domu przed lustrem, dlatego że ważna jest tutaj kwestia komunikacji niewerbalnej, to w jaki sposób Ty też wyglądasz, nie tylko co mówisz, ale jak się prezentujesz. A więc przejdźmy do rzeczy. Postawa i kontakt wzrokowy. Zanim cokolwiek powiesz, Twoje ciało już wysyła sygnał. I pamiętaj o tym, aby Twoja sylwetka była wyprostowana, abyś bezpośrednio patrzył drugiej stronie w oczy, ale też nie zbyt wysoko, bo to pokazuje, że patrzysz z góry, czyli ktoś się czuje tak umniejszony, ale też nie patrz w ten sposób. To wygląda też tak nieco wrogo. Niech to będzie face to face. Lekki uśmiech jak najbardziej. To wzbudza pozytywne emocje, wzbudza sympatię, więc staraj się pokazać to swoje takie ciepło, aby druga osoba mogła cię właśnie odebrać jako osobę taką fajną, miłą i przez to jest większa szansa, że cię polubi, a o to nam chodzi. Staraj się też w domu przed lustrem wytrenować poczucie spokoju, luzu, żeby nie być spiętym, takim nerwowym, bo druga strona od razu to wyczuje i też na poziomie takim podświadomym. A więc jak najwięcej naturalnego stylu, bo to też pokaże, że jesteś autentyczny, że niczego nie ukrywasz, nie masz jakiejś maski. Sygnał, możesz mi zaufać. Nie mam zamiaru ci nic wciskać. Śmiało rozmawiajmy.
Jak partner z partnerem. Dwa, głos, czyli w jaki sposób Twój ton może budować relacje, jakkolwiek to brzmi, ale rzeczywiście też ma ogromne znaczenie. Czasem jest też tak, nie wiem, czy Ty tak miałeś, ale ja wielokrotnie, że wystarczy, że kogoś usłyszę. Nie znam tego człowieka, ale słyszę jego głos i wzbudza on we mnie takie jakieś negatywne emocje po samym sposobie mówienia. A w przypadku, kiedy Ty pracujesz z drugą osobą jako sprzedawca, musisz, nie powinieneś, musisz nauczyć się go właściwie kontrolować. Staraj się mówić spokojniej. Nie za szybko, nie za wolno, ale generalnie, jeżeli masz tendencję do tego, żeby mówić trochę za szybko, to przystopuj, dostosuj się do swojego klienta, żeby być na tym samym takim polu, żeby mieć ten sam vibe. Więc ton głosu to taki pierwszy, nazwijmy to emocjonalny most, który zadecyduje, czy klient cię tam wpuści, czy też oby nie, ale nie. Dostrzeż klienta, zanim cokolwiek powiesz. Nie pokazuj się od razu jako ja tutaj rządzę, ja tu jestem ekspertem, specjalistą. Jasne, on ma wiedzieć, że znasz się na rzeczy, ale to on ma tutaj błyszczeć, to on ma się tutaj czuć ważny. Więc zanim przejdziesz od razu do rzeczy, dowiedz się, Panie Marku, o właśnie, jeżeli chodzi o imię, staraj się je używać, bo to też bardziej zbliża do drugiej osoby. A więc Panie Marku, zanim przejdziemy do rzeczy, chcę się też dowiedzieć, czego Pan dzisiaj potrzebuje, dlaczego zdecydował się Pan akurat przyjść do nas, co jest dla Pana ważne w tej ofercie, dlaczego akurat chciałby mieć Pan taki telefon, dlaczego chciałby mieć Pan taki, a nie inny abonament, w zależności oczywiście czym się tutaj zajmujesz. Ale jak najwięcej pytań. I tym samym mówisz, to nie będzie prezentacja, to będzie rozmowa. Rozmowa między dwoma partnerami. To jest clue. Dalej to autentyczność. Ludzie wyczuwają osoby sztuczne, które będą prezentować się albo zbyt oficjalnie, zbyt poważnie. No też tutaj nie będzie takiej, takiej naturalności, czegoś, co będzie mogło budować waszą relację, tylko to jest rozmowa na zasadzie ekspert-klient. No, ale raczej w perspektywie takiej długofalowej To może nie przełożyć się na jakieś konkretne efekty, które mogłyby być satysfakcjonujące dla obu stron. Im większy luz, też oczywiście na początku nieprzesadny, bo to trzeba nauczyć się wyczuć klienta, ale im większa taka swoboda, jeżeli jesteś osobą ekstrawertyczną, ekspresywną, to pokaż to, że jesteś właśnie taki bardziej energiczny, ale byleby nie przytłoczyć osoby, która jest zbyt spokojna. Natomiast nie udawaj kogoś, kim nie jesteś. Wiesz, kiedy zyskasz? A to jest bardzo rzadkie, ale ja to osobiście stosuję nierzadko w wystąpieniach publicznych. Kiedy odczuwam taki pozytywny stres, który jest taki motywujący, to się nazywa eustres, to ja mówię o tym, że się stresuję. Słuchajcie, dzisiaj odczuwam trochę taki większy stres, ale to dlatego, że mi po prostu zależy na tym, żeby wszystko wyszło fajnie. I pod kątem rozmowy sprzedażowej też możesz to zastosować. Panie Marku, przyznam, trochę się stresuję, ale to wynika z tego, że zależy mi, aby jak najbardziej Pana zrozumieć, aby jak najlepiej móc Panu pomóc rozwiązać Pana problem. I nie pokazujesz się tu jako taka maszyna, która powtarza różne jakieś regułki, sformułowania, tylko jako człowiek. A tak bardzo tego potrzebujemy w dzisiejszych czasach. Po prostu autentyczności. Inną rzeczą jest atmosfera. Kiedy dwie osoby na początku się poznają, jest taki dystans, taka niepewność, co to, kto to jest, z kim mam do czynienia, jak będzie wyglądała ta rozmowa. I warto tutaj podejść na miękko, rozładować tą atmosferę, zaproponować kawę, herbatę, nie przechodzić od razu do rzeczy, że nasza oferta jest taka, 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 nawet nie poznając uprzednio, z czym dokładnie przychodzi nasz klient, czego dokładnie oczekuje, czyli nie ma tych wcześniejszych pytań. Nie, pokaż ludzkie podejście, bez sztuczności, bez napięcia i chęci od razu sprzedania swojego produktu. Jak więc zadbać w skrócie o to pierwsze wrażenie w trzydziestu sekundach? Odpowiednia postawa, ton głosu, uśmiech, wyprostowana sylwetka, ludzkie, nieszablonowe podejście, autentyczność. Tak bardzo dzisiaj cenione. Zwracaj uwagę na te elementy, zastanów się, które już masz, nad którymi jeszcze potrzebujesz popracować i pamiętaj, że jest to proces, ale wszystko po to, abyś był jeszcze lepszym sprzedawcą.